No siema, z tej strony Miłosz i dzisiaj będziemy nagrywać One Blocka. Dzisiaj postaramy się rozbudować naszą wyspę totalnie. Tutaj zrobiłem magazyn, ocencie, czy jest ładny i tu jest mój skończony domek, bo na poprzednim odcinku nie skończyłem naszego domka. I tak wygląda nasz domek z środka, zrobiłem przed odcinkiem. Dzisiaj będziemy robić takie coś, że będziemy rozbudowywać nasze jakby pole. Bo tutaj w ogóle nam nie urosło, to będziemy nasze rozbudowywać. I zapraszam, jak chcecie wygrać myszkę Krypton vs Simeon Genesis, to musicie zasubskrybować mój kanał, dajcie łapkę w górę oraz napiszcie komentarze. Biorę udział, wyniki 1 albo 2 marca. I zapraszam, miłego oglądania i zapraszam. W ogóle patrzcie, mam 688 wykopanych bloków i tutaj z tych bloków wypadło mi bardzo dużo krów. I tutaj kiedyś to rozwaliłem, ale sobie pomyślałem, że jak to jest w ogóle kurczak. I jak będziecie teraz te jaja, to będę teraz walić, będą kurczaki. Potem tego kurczaka niestety zabiję. Tak wygląda mój magazyn. To właśnie było takie drzewo, żeby tak ozdobić. I dzisiaj będziemy robić nasze te pole, bo my jakby w ogóle pola nie mamy zrobionego. Mamy takie bardzo małe pomieszczenie, a coś pasowało. Teraz sobie walimy trochę liści, bo potrzebuję sadzonek. Więc szybko rozwalamy. Mamy sadzonkę pierwszą. Dobra, szybko, szybko, szybko rozwalać, żeby coś zrobić. W ogóle ocencie, bo mi się to nawet podoba, że nie jest takie za brzydkie, ani za ładne, takie no, na moje. I właśnie miałem pomysł, że pole będzie gdzieś o tutaj taki kwadrat, a tu będzie gdzieś, tutaj nie będą drewna, tylko tak na razie dałem tutaj drewna, gdzieś tam dalej będą wtedy drewna, bo po prostu za mało miejsca. Więc tak. Szybko robię drewno. Aha, nie wiem w ogóle po co to zrobiłem, ale mniejsza. Więc szybko biorę motykę, biorę troszeczkę dirta, tak na razie tyle. Dobrze, biorę, a co to jest Discord, bo mam odpalonego Discorda. Z jednego nam zabrakło. Weźmiemy na razie... Aha. Na razie weźmiemy tak 10. Za chwilę pójdziemy spać, nie przejmujcie się. Raz, dwa. Brakuje nam jeszcze dwa dirta, dobra, to uzupełnię. I środek jest gdzieś mniej więcej, tu jest środek. Za chwilę uzupełnię.
Szybko biorę dwa dirta. Czekaj, może pójdę jeszcze spać. W ogóle taki fajny klimat, mi się bardzo podoba. Oni dają takie szyby. Jakby mamy coś szyby, to tak mi się podoba. Po prostu, <laughs> nie wiem czego. Tak stwierdziłem. A tak szczerze, już miałem nagrany film. Tylko mam takie bindy, że jeden włączam, a dwa wyłączam. I zapomniałem sobie, że tutaj są to takie klawisze minecraftowe, że raz, dwa. I ja to tak wyłączyłem, włączałem nagrywanie. Tak troszeczkę mi nie wyszło nagranie. Więc muszę niestety od początku. Ja na tamtym nagraniu robiłem domek, właśnie skończyłem domek, muszę tutaj szukałem drewno. I tutaj zrobiłem jeszcze ten magazyn. I mam w ogóle kolejny poziom i musimy tutaj pokopać tego bloku, bo szczerze nie mamy nic. Postanowiłem coś pokopać. Może jakieś sadzonki będą. Tutaj gdzieś był kamienny kilof chyba. Tak jest. Kamienny kilof. Wiedziałem, że gdzieś na pewno jest. To było żelazo w ogóle. Nie wiem, czy nie wykopałem. Okej. Więc szybko kopiemy. O, śnieg. Może weźmy... Mam plan, bo będzie misiu. Misiak, no wiecie, o co chodzi. To zrobię wtedy może dla niego iglo. Ej, może to mi się uda. Czekaj, gdzie jest? Mam pomysł. Tyk, tyk, o. I w ogóle ocencie te takie drzewka, bo wiem, że to jest takie trochę, no, żyży to już, ale mi się podoba. Mam pomysł, co z tym. Dobra. Dajcie mi tak dużo śniegu, że masakra. Nie. Dobra, drewno też może być. Śnieg i drewno chcę. O. Jakby też była w sumie lawa, ale lawa to chyba nie występuje. No, ile byłoby śniegów? 16 bloków. To w sumie fajnie byłoby, byłby misio, bo byśmy wtedy zrobili jego iglo. Coś nowego byłoby w sumie. Tylko to jest problem, że ja nie umiem robić iglo. To jest taki problem troszeczkę. Ale jakoś tam poradzę. W ogóle jest biom zimowy, jak ktoś by nie wiedział. Jak chcecie... O! Nie! Zostaw. Piesio, ja miałem kości, ale przerobiłem. Nie, dobrze, ludzie, jak chcecie ze mną pograć, to jest bo to jest one block dla widzów. Jak chcecie ze mną pograć, to napiszcie w komentarzu swój nick z DC i wtedy was zaproszę. Tylko jakby na przykład będziecie na mojej wyspie, to nic nie niszczcie, tylko po prostu budujcie nowe rzeczy, jakie chcecie. Zróbcie na przykład własny domek. I tyle. I też zapomniałem wam powiedzieć, miłego oglądania. O, żelazo.
Dobra, nie, co to jest? Szkoda, że o to nie chce wyrosnąć. Jakbyśmy mieli kolejną wodę, to byłoby pięknie. I nowe nasiona. Przepraszam was. Musiałem go zabić. Gdzie on jest? Robimy liska. A jak się swoja lisa? Ludzie. A jak się swoja liska? Może byśmy go wstrzelili? Dobra, to brzmi jak plan. W ogóle mam drewno. No 15. Skąd? Dobra, więc szybko robimy. Bierzemy 3. Jezu, jak mi się podoba ten magazyn. Przepraszam was za to, ale zapomniałem o tym po prostu i więc no. Mam dużo bloki śniegu, bo mi się wydaje, że na chwilę spadnę. Miłeq. Co to jest? Szara terakota. No w sumie dobrze. Ja chcę śnieg. Dajcie mi śnieg. Jak coś, to tam jest disco, to tam coś. Dlaczego to nie mam lisa? Łe, psa. Dostałem łuk. Dostałem łuk w ogóle. Co to jest? Spowolnienie. Aha, dobra, bardzo ładnie. Mam łuk. Ja się bardzo cieszę, że dostałem łuk. Może będzie pies, pójdzie strze. Dobra, będzie ładnie. He. Dobra, będzie ładnie. A ja muszę strollować. Ale nie strollować. Nie byłbym solo. Śnieg to jest. Woda. Czego? Mi daj. Coś zjem. A to potem coś tam się dzieje. Błagam o misia polarnego. O, króliczek. Królika chyba się marchewką, co nie? Oswaja. Skąd nawet marchewkę? Dobra. Ja właśnie błagam. O, śnieg, śnieg. Ile? Stak. Czyli stak jest 4, dobra. Warto wiedzieć. Ja on się zbugował chyba, wiecie? Bardzo dziwnie chodzi. Jak chcecie, ej ludzie, jak chcecie zagrać, żeby mój kuzyn zagrał ze mną 1v1, tylko jest taka sprawa, że on nie ma... <gasps> Misiu polarny! On nie ma mikrofonu.
Misiu! Bodyguard senior. Misiu. Jakieś miejsce dla niego, miejsce, miejsce, miejsce. Robimy dla niego. Dobra, bierzemy to. Crafting, crafting. Co on robi? Misiu, nie gin. Bo cię bardzo lubię. Nie. Nie, ja nie chcę, ja chcę mieć misia. Zostaw mi go, misiu. Chcę mieć misia. No dobra, tutaj poprawimy. Tylko nie wiem, czy ja umiem budować. A wiecie, jakie ja mam blok śniegu. Jeszcze raz, dwa, trzy. Na razie nie mam śniegu i robię taką bardziej prowizoryczne. Raz. Nie, coś takiego. Czy nic nie stanie, jak rozwalę, bo mi się to opłaci, jakby no. Mi się nie opłaci, tylko nic po prostu, o, coś takiego, no o, no. To my się tu nie zmieścimy. No dobra, to się jeszcze raz rozwali. Misiu, nie troluj. Wiem, chciałeś mnie zjeść, bo dzisiaj się nie walnę. Mam nadzieję, że go nie walnę. Bo jak ktoś mi walnie, to on jest jakby taki wkurzony. Dobra. Dobra, misiu. Gdzie mam łódkę, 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 łódka, łódka. Tu mam łódkę. Dobra, musimy go rzucić. Zejdź. Zejdź. Wejdź do tego. Wejdź. Słuchaj mnie. Wejdź. Czego nie wchodzi? Ja go nie chcę walnąć. Dobra.
Dlaczego on do tego nie wchodzi? To tak nie wchodzi? No to trzeba go popychać. Wiem, nie podoba ci to, ale musi być popychany. Może jeszcze wcześniej taki płotek wziął jak coś. Bo może mi jeszcze uciec. Bo ja i moje szczęście piękne zawsze jest. Dobra, więc musimy zrobić jeszcze patyki. To jest to. Dobra. Wyłączam owieczkę. Jezu, misiu, idź tam. W przyszłości będziemy robić bardziej iglo, bo to bardziej jakaś twierdza, nie iglo. Jeszcze nie mam śniegu, nie mam śniegu. Wiem, że ty nie chcesz, ale musisz. O, o, o. Ludzie, mamy nowego przyjaciela. Jak go nazwać? Ej, napiszcie w komentarzach, może jak będę mieć na targa, to jak go nazwiemy? Że nie wiem. Rysiu? Nie no. Idę. O, mam pomysł. Kto pierwszy napisze, na przykład, kto pierwszy napisze niedźwiedź, to damy jego nick. Na przykład, jak na przykład tu napiszę, jak na przykład ktoś będzie mieć nick Kazek. Uznamy, tak przykładowo oczywiście. To wtedy go i napiszę ten niedźwiedź jako pierwszy. Wtedy go nazwę... O nie. Nie uciekaj, spokojnie, spokojnie. Aha. Wiem, że on jest przestraszony. Aha, spać. Jak to się oswaja? Jezu, ale spam na tym Discordzie. Lisek. Dobra, dobra, zamknąłem go. I pokupię mi tak do 1000 i coś spróbuję jeszcze jakby ulepszyć. Czego to nie rośnie? Dobra, rozwalam jeszcze. Aha! Już dawno urosło. Aha, myślałem, że... A może, ale nie będę myślał lepiej. Jezu, ale to nie powinno być... Aha, złoto. Dobra, bierzemy kilo, bierzemy to. Żelazo, tu mam żelazo, mam węgiel. I tu mam też to. Patyki. O, tu mam 4. Nie do. To na pewno w przyszłości na pewno będę powiększał. Na pewno będę powiększał. Jakby nie chodzi mi o wyspę, tylko... Redstone. Ej, diamenty może będą.
Ej, szczerze, to było moje marzenie, żeby mieć... Kolejny! Dobra, będzie mały niedźwiedź. Robimy to, ludzie. Dobra, moje marzenie się spełnia. Tak trochę za mało jestem. Mam pomysł. Tam mam... Tu mam jeden śnieg i wezmę dirt. Żeby go nie walnąć, żeby go nie walnąć. Bo wtedy się sfokusuje i nas zabije. Serio? 3. Jezu, nie, ja biorę, ja nie mogę zbierać z dirtem, bo ja bym się zabił. Przepraszam, tak mówię, ale jakbym zginął z dirtem, to ja bym nie wiem, co zrobił sobie. Przejdzie? Przejdzie. Mam jeszcze jeden pomysł. Mam taki pomysł, że o, coś takiego. Przez to nie przejdzie. O, nie przejdzie. No to bardzo dobrze. Uważaj, niedźwiedź. Cześć, trzymaj się tam. Ziomuś. Dobra, bierzemy teraz jego siostrę, brata, nie wiem kogo. Żeby też tego nie walnąć. Tutaj będę się fokus. Nie, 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 on spadnie. Ja wybieram tego niedźwiada. Niedźwiadka. I to obowiązuje tak samo, że dwie pierwsze osoby, które napiszą niedźwiedź, to wygrywa, że niedźwiedź polarny będzie nazywał się jego nick. Nie walnij go, nie walnij go, nie walnij go, nie walnij go. Niedźwiedź! Oni już patrzą na mnie, aby chcieli mnie zabić. No patrzcie, ludzie. Ten jest wkurzony. Czego mam takie... Dlaczego muszę mieć taki niedźwiedzie, to się nie słuchają. Niedźwiedzie! Słuchajcie się. Jest godzina 13:32. O, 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 o! Idź tam!
Nie walnie, okej, nie walnęło. Jest! Moje marzenie się spełniło. <laughs> Dwa nie działa. Dobijamy do 1000 i będziemy musieli się pożegnać. Już nie, bo to jest bardzo dużo. Ja chcę mieć więcej śniegu. Przepraszam was serdecznie. Jak chcecie Fortnite'a, bo też Fortnite'a mam. Nawet nagrałem od niego odcinek, jak chcecie, to oglądajcie. To... <gasps> Nie. Kurczę. Dobra, ten będzie sobie biegał na wolności. Nie wiem, co z nim zrobić. Nie mam. Dobrze. Zrobimy tak, dobijamy... Nie, już nie szybko to mam do ilu. No ale dobra, dobijamy do 1000. O! Sadzonki ciemnego dębu. Jest to takie duże. O! Śnieg. Ile? 12. Czyli 3. Czyli tam możemy dopełnić iglo. Jej. To jest śnieg i wezmę dynię. Teraz dynię. Rozwalimy złoto. Raz. Nie, nie złapał. Dobra, jednak ludziska. Ja kończę. Widzimy się jutro. To cześć.